Jestem na miejscu i teraz tak. Musimy to wymienić na to, czyli do pracy. No, kibel mamy zdemontowany. Teraz będziemy się brać za nowy kibel. Mamy nowe rury. Jeszcze tylko te śruby, bo nie mamy. A to trzeba będzie przesmarować, żeby je wkręcić. Te musimy przesmarować. No i kibelek w sumie mamy wymieniony. Teraz jeszcze założyć yy, będzie trzeba deskę. No i kibelek mamy wymieniony. Tu stary, nowy. Także jest. Jest elegancko. Dobra. Ogarnąć trochę i dalej jechać. Także tak, kibelek wymieniłem. Jak widzieliście, no dosyć, dosyć sprawno, po, sprawnie poszło tam z tymi śrubami przerdzewiałymi, był problem, ale no, jak się chce, to się nie ma śruby, której nie można odkręcić. Dobrze się nie zerwały. Reszta to już jest bajka. Dobra, jadę sobie dalej, bo dzisiaj sobota, a pracy, ale jak zawsze w sobotę pracy jest full. Także cóż, do zobaczenia przy następnych <laughs> TikToczkach. Cześć.